Śmieć z niego.
OpenHumus.
No chyba nie chce ze mną rozmawiać. Taką mam dziwną teorię.
Dzisiaj towarzyszy mi kot Benjamin, któremu dziwnie patrzę w dupę. Goni mnie jakiś typ.
Widzę go, Fantom.
Max, a da się to zrobić tak, że
To jest mój nieurodzony brat. Łap mnie! Ej, Olek, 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 musisz się go pozbyć.
Zabijcie go! Na dobro, za dobro OpenHumus.
Olek, dawaj go!
Mój dzielni rycerze. A!
Eksplodowałem.
Pomóż mi trochę tu, Maksiu, może, co?
Wszystko za dobro OpenHumus. Ja się skryję tutaj w bunkrze. Le bunkre.
Znaczy, co tu robi Arthur Morgan? Co tu
OpenHumus, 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 OpenHumus. Szybko, szybko!
Do bunkra, szybko!
Leć szybciej, leć szybciej, bo mnie goni lefantom. Dobrze. OpenHumus Part 3. Już w kinach.
Nie widzę nic, nie wiem, gdzie biegnę. Biegnę w nicość.
Właśnie wyreżyserowaliśmy Open Humusa. Bo w sumie to już nie mam więcej nuków. OpenHumus wysadza się sam!